Zazdrość warto przeprocesować, bo zazdrość blokuje drogę do radości i poczucia satysfakcji w związku. Zazdrość obniża atrakcyjność Twoją zarówno w Twoich oczach, jak i w oczach Twojego partnera. Jeżeli jesteś zazdrosna, to może to być objawem Twojej niepewności albo lęku przed tym, że Twój partner mógłby nie wybrać Cię na nowo, gdyby miał taki wybór. A musisz zdać sobie sprawę, że Twoja atrakcyjność to nie jest tylko Twój wygląd, ale również Twoja postawa i Twój wewnętrzny żeński rdzeń. Zazdrość, niezależnie od przyczyny, jest takim stanem emocjonalnym, który wyczerpuje nasze ciało. I według naukowców zazdrość wyczerpuje naszą energię znacznie bardziej niż nawet stres. Zazdrość jest emocją, która destabilizuje nasz organizm, sprawia ból emocjonalny i odbiera wewnętrzną harmonię i poczucie sprawczości. To jest moment, abyś to zmieniła. Pora, żebyś przepracowała przyczyny pojawienia się takiej zazdrości. Musisz popracować nad lękiem przed odrzuceniem. I będzie to dla Ciebie o tyle ważne, że dzięki temu jakość Twojego codziennego życia po prostu się zmieni na dużo, dużo lepsze. Pierwszym krokiem na drodze do oswojenia zazdrości i zintegrowania jej jest przyznanie, że czujesz zazdrość. Nie, że zazdrościsz, nie, że jesteś zazdrosna, bo ty nie jesteś zazdrością, ty nie jesteś tym, co czujesz. Ale musisz przyznać, że odczuwasz zazdrość, że do twojego umysłu dopuściłaś taką interpretację okoliczności, w wyniku czego w twoim ciele pojawiło się odczucie, które identyfikujesz jako odczucie zazdrości. I to, o czym teraz powiedziałam, jest bardzo ważne, ponieważ dalsze twoje kroki i ich efekt końcowy zależy właśnie od tego momentu, od tego, jak ty zinterpretujesz sytuację, nad którą zdecydowałaś się popracować.
Bo przyznanie się do tego, że czujesz zazdrość, że pojawiła się w Twojej przestrzeni, otwiera Ci drogę ku głębi Ciebie. Na tej drodze będziesz mogła spotkać się z emocjami i sytuacjami, które już w przeszłości ukształtowały w Tobie lęk przed odrzuceniem i sposób, w jaki zinterpretowałaś Twoje obecne otoczenie, w wyniku czego poczułaś zazdrość. Wiem, że poczucie odrzucenia jest bardzo trudnym odczuciem i że może Cię przerażać to, co czujesz. Możesz być również przerażona drogą, którą Ci proponuję. Jednakże uwierz mi i zaufaj mi, że to jest konieczna decyzja i dobra decyzja, aby przejść ten proces. Jakkolwiek nie będzie on dla Ciebie trudny, uwierz mi, że warto, bo na końcu tego procesu uwolnisz się od tej przepotężnej siły, która na ten moment może Cię paraliżować, a już niedługo stanie się przepotężną energią, którą będziesz mogła ukierunkować w realizowanie swoich pragnień, marzeń i przyjemności. Musisz również przepracować taki sposób myślenia, w wyniku którego oceniasz samą siebie na mniej wartościową niż postrzega cię twój partner. Musisz zrozumieć, że to, jak ty myślisz i jak ty interpretujesz siebie, jest w pełni możliwe do przetransformowania. Dlatego pierwszym krokiem, który zrób tu i teraz, jest przyznanie się do tego, że bywasz zaborcza, do tego, że bywasz zazdrosna. Zrób to tu i teraz, tak jak ze mną tutaj jesteś. Po prostu powiedz słowa w takim stylu, jak ja wypowiem, albo powtórz dokładnie to, co ja. Ja i tutaj twoje imię. Na przykład ja, Ania, dzisiaj odczuwam w ciele zazdrość. Na ten moment interpretuję okoliczności i sytuacje w sposób niebudujący mnie, w sposób taki, przez który czuję się głęboko nieszczęśliwa, zalękniona, nie czuję się wolna, nie mam dostępu do takiej radości, jaką pragnę czuć. Tu i teraz decyduję się wejść na drogę, która doprowadzi mnie do przepracowania złości, zazdrości, frustracji i irytacji. Potrafię to zrobić. Mam moc. Wszystko dookoła mnie mnie wspiera na tej drodze.
Zazdrości, wypełniłaś swoją pracę. Dziękuję za informacje, które mi przyniosłaś i pokazałaś. Dziękuję Ci za to. Teraz możesz już odejść. Wypełniłaś swoje zadanie. Zrób to tu i teraz, tak jak ze mną tutaj jesteś. Po prostu powiedz słowa w takim stylu, jak ja wypowiem, albo powtórz dokładnie to, co ja. Ja i tutaj Twoje imię. Na przykład ja, Ania, dzisiaj odczuwam w ciele zazdrość. Na ten moment interpretuję okoliczności i sytuacje w sposób niebudujący mnie, w sposób taki, przez który czuję się głęboko nieszczęśliwa, zalękniona, nie czuję się wolna, nie mam dostępu do takiej radości, jaką pragnę czuć. Tu i teraz decyduję się wejść na drogę, która doprowadzi mnie do przepracowania złości, zazdrości, frustracji i irytacji. Potrafię to zrobić. Mam moc. Wszystko dookoła mnie mnie wspiera na tej drodze. Zazdrości, wypełniłaś swoją pracę. Dziękuję za informacje, które mi przyniosłaś i pokazałaś. Dziękuję Ci za to. Teraz możesz już odejść. Wypełniłaś swoje zadanie. Bardzo wzmacniającą praktyką zakotwiczenia w sobie, zintegrowania w sobie decyzji o tym, aby porzucić zazdrość, frustrację i złość o partnera, jest praktykowanie kotwic. I kotwica to jest po prostu napisanie, codzienne pisanie przez kilka dni, dopóki te uczucia i negatywne interpretacje ci nie odpuszczą, pisanie dokładnie tego samego listu jakby do zazdrości. Mniej więcej tak jak ci powiedziałam, piszesz, że czujesz zazdrość, że jesteś świadoma tego, że w twoim ciele pojawiła się zazdrość, dziękujesz jej za to, że się pojawiła, że pokazała ci ABCD. Możesz tutaj wypunktować, jeżeli jesteś tych rzeczy, elementów świadoma. I dziękujesz na piśmie zazdrości za to, że wykonała tą pracę, że pokazała ci to, to i to.
i pozwalasz jej odejść. I to jest bardzo ważny moment dla Twojego umysłu, bo jeżeli on przez wiele poprzednich lat miał nawyk myślenia o zazdrości jako o sile, nad którą nie ma kontroli, jak o sile, która cię przeraża, poraża i paraliżuje ciebie i twoje ciało, to musisz umysł po prostu kroczek po kroczku przyzwyczaić do tego, że zazdrości wy już dziękujecie, że wy już pozwalacie jej odejść, że twój umysł może już odpuścić przywiązanie do zazdrości i nawykowe reakcje do niej, że teraz wchodzicie na nową drogę, na której ty jako ty masz pełną kontrolę i decyzyjność nad tym, czy chcesz tą zazdrość odczuwać, czy też nie. Poniżej w linku znajdziesz plik, który utworzyłam z kilkoma przykładowymi kotwicami. Przeczytaj je, wybierz taką, która najbardziej z Tobą rezonuje, albo napisz swoją własną i na Twoje zadanie przez najbliższych kilka dni, dopóki to uczucie porażenia, przerażenia w ogóle tematem zazdrości, jej wpływ toksyczny na Twoją rzeczywistość, dopóki nie zmaleje, codziennie, każdego dnia, nieważne o której porze dnia, usiądź, załóż sobie osobny zeszyt na to, wystarczy 16-kartkowy i codziennie pisz, zapisuj taką kotwicę. Praktykowanie pisania takiej kotwicy jest tak naprawdę kolejnym krokiem zaraz po tym, jak przyznałaś się przed samą sobą, że masz zazdrość jako wyzwanie, że zazdrość jest siłą, którą identyfikujesz jako takiej, której nie pragniesz w swoim życiu, bez której twoja codzienność będzie po prostu lepsza jakościowo, fajniejsza i ty będziesz fajniejszą kobietą, fajniejszą partnerką, będziesz po prostu fajniejszym, bardziej wolnym człowiekiem. Kolejnym krokiem jest więc podjęcie decyzji, takiej szczerej, głębokiej decyzji, która bardzo często pojawia się dopiero w momencie, gdy my rzeczywiście mamy już tak naprawdę przepotężnie dość jakiejś sytuacji. Wtedy bardzo często po takim ostrym kopniaku w jesteśmy gotowe na zmianę. Dlatego podjęcie szczerej decyzji, że od teraz, tu i teraz ja, Ania, ja, Magda, ja, Natasza, ja, Paulina, decyduję się, że kończę z działaniami i reakcjami i myślami i interpretacjami, które do tej pory były moją reakcją na odczuwanie zazdrości. Ja decyduję, że nie podejmę na ten moment od dzisiaj żadnych działań, dopóki jestem pod wpływem zazdrości.
Wiem, weź głęboki wdech. Powiem to jeszcze raz, bardzo ważne słowa. Na drodze tej przemiany kolejnym krokiem, bardzo, bardzo koniecznym jest, byś umówiła się sama ze sobą, że niezależnie od tego, jaka sytuacja do ciebie przyjdzie, niezależnie od tego, jakie myśli zaleją ci umysł, niezależnie od tego, jak bardzo twoje ciało będzie się skręcać z zazdrości, ty decydujesz, podejmujesz taką decyzję o samej sobie, że wstrzymujesz się z jakimkolwiek działaniem, z jakąkolwiek reaktywnością na sytuację, która wzbudza w tobie zazdrość. Możesz to zrobić na zasadzie zadbania o własne bezpieczeństwo, o dania sobie poczucia bezpieczeństwa, takiego komfortu i przestrzeni na to, żebyś w bezpieczny sposób pobyła sama z tym, co do ciebie przyszło, bo nie masz obowiązku reagować na jakąś sytuację w chwili, gdy ona się wydarza. Możesz zachować dystans i zareagować dopiero po jakimś czasie. Abyś wytworzyła w sobie taką bezpieczną przestrzeń, w której jesteś tylko ty i odczucie zazdrości, które cię nawiedziło, musisz przygotować umysł, aby stworzył ci taką przestrzeń. Czyli musisz też poinformować twój umysł, że od dzisiaj ty decydujesz, aby on przestał namiętnie produkować destrukcyjne myśli w momencie, kiedy dochodzi do sytuacji, w której zalewa cię zazdrość. Musisz rozkazać twojemu umysłowi, wydać mu polecenie, że ma przestać pracować na intensywnych obrotach, na wysokich obrotach i ma przestać ci przeszkadzać w przeżywaniu tej sytuacji. Niech zamilknie, każ mu zamilknąć i przestać przeszkadzać. Jeżeli nie chce pomóc, ma przestać przeszkadzać. Rozmawiaj ze swoim umysłem, wydając mu polecenia, ale w sposób życzliwy, tak jakby to był twój przyjaciel. Bo tak naprawdę twój umysł jest mechanizmem, który został ci dany po to, żeby cię wspierać. Tylko po prostu nikt nie nauczył cię zarządzać takim zasobem, jaki masz w swojej głowie. Dlatego wydaj mu polecenie, że w sytuacji, kiedy identyfikujesz ty i on zidentyfikuje, że zalało was uczucie zazdrości, frustracji i irytacji w związku z partnerem, on ma się wyciszyć, bo ty decydujesz się w tym momencie zbudować przestrzeń, w której zostajesz tylko ty i ta zazdrość. Nie ma miejsca na twój umysł, nie ma miejsca na reakcję, nie ma miejsca na działanie, jest bycie. Bycie i danie uwagi Temu potworkowi, który do ciebie zagościł, który wszedł w twoje ciało. Dosłownie, tak jakby to był inny byt, inna istota, inne istnienie. Możesz również w ten sposób podejść do zazdrości, bo zazdrość nie jest tobą. I jeżeli ty w ten sposób zaczniesz o zazdrości myśleć, to już automatycznie buduje się przepotężny dystans do tego, że zazdrość to nie jesteś ty. I tak jak na obecność jakiegoś drugiego człowieka obok ciebie możesz zareagować w określony sposób, tak samo na obecność zazdrości w twojej przestrzeni, w twojej prywatnej strefie komfortu, w strefie bezpieczeństwa, którą zbudowałaś, ty decydujesz, jaką relację zbudujesz z tą zazdrością. Więc dodatkowo zbombarduj swój umysł pozytywnymi zdaniami, które wzmocnią w nim Twoje polecenie, aby zbudował przestrzeń, w której on się wyciszy i pozwoli działać Tobie. Jeżeli do tej pory reagowałaś na taką sytuację w sposób bierny, stojąc jakby z boku, bez poczucia mocy, bez poczucia decydowania, w poczuciu braku kontroli, w poczuciu bezsilności, w poczuciu lęku, przerażona jak mała dziewczynka, to musisz dać czas Twojemu umysłowi, bo Twój umysł jest drzwiami do tego, jest drogą do tego, żeby tak zarządził procesami Twojego ciała, żeby w Twoim ciele przestała odgrywać się ta sama biochemiczna reakcja na sytuacje, które do tej pory wzbudzały w Tobie zazdrość. Więc zamiast walczyć z uczuciem, które czujesz, czy mieć do siebie pretensje, że czujesz tak, że myślisz tak, a nie inaczej, pomimo że chcesz inaczej, zaatakuj Twój umysł. <laughs> Zaatakuj w cudzysłowie. Czyli właśnie tak popracuj ze swoim umysłem, żeby go przekonać do tego, że warto zmienić to, do czego jest przyzwyczajony, ponieważ każda zmiana jest dla umysłu możliwa tylko w przestrzeni, w której czujesz się bezpiecznie, w której on też czuje się bezpiecznie, w której on nie musi być na alarm, że coś się zmienia, że coś wymaga energii, zużycia energii i tak dalej. Dlatego najpierw daj umysłowi poczucie bezpieczeństwa, żeby on następnie mógł to poczucie bezpieczeństwa dać Twojemu ciału. I wtedy wy wszyscy, ty, twój umysł i twoje ciało, poczujecie się bezpiecznie, nabierzecie siłę, zbudujecie dystans, będziecie mieli przestrzeń, w której czujecie się bezpiecznie i w której macie moc decydowania. Masz siłę i moc, znajdujesz w sobie siłę i odwagę do tego, żeby zareagować inaczej niż dotychczas. Dlatego możesz sobie powtarzać, że ja i moje myśli To dwie różne sprawy. Ja nie jestem moimi myślami. To, co czuję, przyszło do mnie z zewnątrz, lecz to nie jestem ja. Ja jestem przepotężną istotą, która może zarządzać tym, co się pomyślało w moim umyśle i tym, co się wytworzyło jako odczucie w moim ciele. Od dzisiaj ja, Ania, Basia, Kasia, Paulina, decyduję się tym zarządzać. W poczuciu bezpieczeństwa, pełnej kontroli nad sytuacją decyduję się wejść w przestrzeń bezpieczeństwa i spokoju i pozostać w harmonii z tą zazdrością.